Długo zastanawiałem się, jaki czołg ciężki jest najlepszy i chyba właśnie go znalazłem. T dziesięć M przykuło moją uwagę dosyć niedawno, nigdy nie grałem tym pojazdem, no i już wiem, że zmarnowałem bardzo dużo czasu. Jest to maszyna świetna, a dlaczego? Przekonacie się w tym materiale. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem DRAGONOOVSKI i dzisiaj przejedziemy się pojazdem czołgiem ciężkim na osiem trzy T dziesięć M. Co jest takiego specjalnego w tym pojeździe? Już wam mówię, jest to czołg ciężki, który posiada stabilizację. Tak, ten pojazd posiada stabilizację armaty dwuosiową. To jest niesamowite. Do tego mamy bardzo dobrą, bym powiedział, mobilność, bo jedziemy pięćdziesiąt kilometrów do przodu, do tyłu dziesięć. Tak więc, no widzicie, potrafią jednak jeździć ruskie po-, czołgi do tyłu. Jeżeli chodzi o załogę, no to trzech w wieży, jeden kierowca w kadłubie. Jak możecie zauważyć, wszędzie znajdują się pociski i ładunki miotające do tych właśnie pocisków. No niestety tu jest ten problem, że no jak ktoś nas przebije, no to wylecimy w powietrze. No właśnie, co do pancerza, no to jest to szczupak oczywiście standardowo, sto dwadzieścia milimetrów z przodu, czyli dwieście sześćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt do nawet, y, tutaj dwustu pięćdziesięciu mamy, dwieście osiemdziesiąt. Y, z przodu mamy jeszcze włas kierowcy, który jest nawet też dwieście pięćdziesiąt, jak możecie zobaczyć, y, efektywność pancerza. Pancerz na wieży, no to mamy dwieście pięćdziesiąt jarzmo, efektywność trzysta, no i boczki już sto, dwieście dwadzieścia, sto dziewięćdziesiąt i tu jest efektywność od trzystu do pięciuset, nawet i więcej. Dolna płyta dosyć duża, dwieście milimetrów. Wiadomo, mm, dodatkowo mamy, y, dwa, słuchajcie, ciężkie karabiny maszynowe czternaście i pół milimetra. Jeden jest sprzężony tutaj, drugi jest na wieży i jest to bardzo pomocne, gdy chcemy zniszczyć komuś gąsienicę albo nawet i przebić, zniszczyć pojazd przeciwnika lekko opancerzony. Te karabiny się do tego nadają. Co do pocisków, na tym pojeździe mamy do wyboru cztery. A P C B C z penetracją dwieście dziewięćdziesiąt pięć, z ładunkiem wybuchowym sto osiemdziesiąt cztery gramy. Do tego mamy A P D S-y czterysta osiem penetracji, hity czterysta penetracji, no i odłamkowo burzące. Ku zaskoczeniu nie biorę hitów, jadę głównie na A P C B C. Za-, y, zabieram ze sobą jeszcze tak z pięć A P D S-ów na wypadek Mausa, no i jeden H E K zawsze wożę ze sobą. Tak więc co będę gadać, po prostu zobaczcie sami, jak ta maszyna sprawdza się na polu bitwy. Nim zaczniemy, ja was zapraszam na mojego Discorda, link znajduje się w opisie tego materiału. Dodatkowo dywizjon dla widzów powstał już dawno temu, jest nas coraz więcej, obecnie trzydzieści pięć osób, jak dobrze pamiętam. Nazwa wyświetla się, zapraszam.
Tak więc mamy już pierwszego i drugi nam tu wyjeżdża. Zerwijmy mu gąsienicę. Nie udało mi się zerwać mu gąsienicy, natomiast ja bym go z chęcią chciał y, dobić. Czy ty dalej tu stoisz? Y, lufę ci widać. A ja nie trafiłem w tą lufę. Słyszę helikopter, ale nie wiem, czy to jest mój, ten już zginął. To jest chyba mój, tak, Mi cztery. Tragiczne. Jak widzicie, ten pojazd jest bardzo mobilny. Tak więc yy, naprawdę bardzo łatwo, szybko można się przemieszczać z jednej flanki na drugą. Tu jest T pięć cztery moje. Czy tu jest ktoś, przeciwnik? Coś, teges, śmeges, patrzcie. Nie ma. Nim wyjadę, chcę przeładować, bo tu jeszcze ktoś na pewno będzie. Się czaił? Nie, tu już są moi sojusznicy, to jedziemy. Punkt przejęty. Nim wyjedziemy, sprawdzam, czy coś tutaj stoi. Nie ma. Natomiast coś jest na górze. Bardzo mi się to nie podoba, jak ty stoisz tym T pięćdziesiąt cztery. Cały czas mnie szturchałeś. Zobaczcie. Leopard jeden się odbił, ja zdążyłem przeładować, ale no on strzelił pierwszy. Jakby zdążyłem przeładować. Zdążyłem przeładować nim... Yy, Boże drogi, co? T pięćdziesiąt cztery zginęło nam na plecach, więc ja zawracam i muszę zabezpieczyć sobie tą drogę. Co tam jest? M sześćdziesiąt. O, to, to już się nauczyłem, jak to zwalczać. Mam nadzieję, że wam pokażę. Tu jest I K V. Nie, to jest M sześćdziesiąt, słuchajcie. I za nisko strzeliłem, muszę strzelić w garnuszek. Ale dobra, on się zasmołkował, nie ma tego złego. No i też stoi za wrakiem. Zaraz będę miał kogoś na boku. O ile te dziesiątka tego kogoś nie zabije. Mamy kolejnego robaczka, I K V dziewięćdziesiąt jeden. I to jest mój sojusznik T sześć dwa. Dobra. A dlaczego strzeliłeś do wraku? Nie wiem. Natomiast no szybka bitwa, no co wam mogę powiedzieć? Przejechaliśmy się po nich i koniec tak naprawdę.
No, było blisko. Było bardzo blisko. Ale ponownie mój pancerz wytrzymał, mam uszkodzony jedynie zamek działa. Gdzieś tu olifancik jest. Był. No, a ja nie mam gąsienicy i stoję w takim miejscu dosyć. Cannon Breacha nie masz jednego, ale mnie tym drugim załatwisz. A słuchajcie, ja nie przecież ja mam dzia-, o, enemy kill assist. Dlaczego ja do niego z głównego działa nie strzeliłem? Nie wiem. No, on był szybszy. M sześćdziesiąt była szybsza, ja już wycelowałem w garnuszek, no ale niestety. O nic bardziej prosić nie mogłem. Dostałem siedem trzy. Jak wcześniej graliśmy na osiem siedem, tak teraz gramy na siedem trzy. Tak więc no, będzie zabawa, mam taką nadzieję. Szybko punkt B przejęty. Wiadomo, że wszyscy biorą najpierw najlepsze swoje maszyny na start. Tak więc mam nadzieję, że rzeczywiście no, dużo tych maszyn na osiem trzy nie będzie, że my tutaj będziemy, y, królować. Pierwszy strzał, pierwszy kill, S T R V sto jeden zniszczony. To już coś do nas strzeliło, no ale trafiło w budynek, a my się chowamy. I czym ty byłeś? Czym ty byłeś? Nie widzę. O, nie mam gąsienicy. Dobra, to się nie wychylam. Coś do mnie podjeżdża na blisko. Somua S M tam jest, dobra. I po co mnie chciałeś zraszować tym Magachem pięć? Jakby zrobiłeś mi świetną osłonę, teraz mogę na spokojnie sobie naprawić gąsienicę. Mm, I mnie chce zraszować ta chyba Somua. Żeby było śmiesznie.
Czekajcie, schowam działo, żeby... Naprawdę o nic więcej prosić nie mogę. Więcej takich płatnych aktorów. Ach, źle. O, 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 dobra, dobra, ja się chowam. No jest źle, jest źle, słuchajcie, jest bardzo źle. Jedyne co mogę zrobić, to opuścić granat dymny z tyłu i się, no, próbować ukryć. No ale no właśnie, no M sześćdziesiąt z hitami mnie, no, przebija. Możecie się mnie zapytać, Dragon, ale po co ta agresja? No słuchajcie, osiem trzy na siedem trzy mnie rzuciło. No chcę to wykorzystać jednak. No jednak też nie zauważyłem sytuacji, no jak się mapa zmieniła, że bardzo szybko tak moi sojusznicy zostali zepchnięci i zobaczcie, że bronimy w tym momencie punktu A, a on chyba nie ma jakiejś wybitnej załogi, bo tak długo się naprawia. Nawet z moją pomocą. To Su znowu dostało strzał, nie wiem skąd, jestem wcelowany tutaj, bo właśnie jechał C A Lorraine, wcześniej M sześćdziesiąt przyjechała, no którą nie zabiłem, bo chciałem podziękować mu za podziękowanie. I mi niestety chłop przejechał do lewej, no ale zdarza się. Musimy spróbować odbić punkt A, co łatwe nie będzie, na pewno. No, podjedź jeszcze do przodu, dzięki. Cel zniszczony, T pięćdziesiąt cztery zostało zniszczone. Jak możecie zauważyć, ja cały czas gram na A P C B C i tak te pociski się sprawdzają. Słuchajcie, jest chyba Helka, bo coś strzeliło w T pięćdziesiąt cztery, T trzydzieści dwa. Okejka. No dobrze, słuchajcie, było pięknie, było źle. Teraz mamy następną mapkę. dziewięć zero. Cel zniszczony. Mamy pierwszego killa. Coś nam przejmuje, słuchajcie, punkt B. Coś przejęło punkt B. No trzeba się tym czymś zająć. Jest to jakiś czołg lekki.
Cel zniszczony, to był Foksik. O, i to jest S T R V, którego ja się obawiam. Więc czy trzeba schować? I coś mnie chce objechać. I to jest chyba drugi Foksik, tak. O Jezus Maria, na, na wylot to przeszło, zobaczcie. No dobra, czy coś tutaj stoi? Czy coś tutaj mi... Chyba nic mi tu nie stoi. Mogę na spokojnie, dobra, tam został chłop zniszczony. Mogę na spokojnie przejechać na punkt B i go przejąć. Leopard jeden właśnie zniszczył mi Bradley'a, kiedy przejmuje ten punkt, więc no, mam Leoparda po lewej stronie, zresztą widzę go na mapie. Punkt przejęty, ja czekam na Leoparda, za to słyszę, że coś do mnie dojeżdża. Leopard zginął. Coś jedzie od tej strony. Brzmi foksowato, może to Scimitar jest. No, no chodź. Czym ty jesteś? Widzę tylko gąsienicę. Dobra, jadę po niego, bo wiecie, moi sojusznicy mają gdzieś moje pingi na mapie. To jest jakiś lekki pojazd, tak mi się wydaje, tak po dźwiękach przynajmniej. O, można powiedzieć, że to lekki pojazd. Vickers jeden. Można powiedzieć, że to taki lekki pojazd, bo to rzeczywiście, no, pancerza, no, trochę nie ma. Coś jest przede mną. Zobaczcie, był Centurion trójeczka, pięknie. I tu mamy Turma, Turma mamy, o nie, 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 no niepotrzebnie zwróciłem na siebie uwagę. Odbił się, okej, no to go zabiję. Cel zniszczony, ale za dużo ostrzału na mnie leci. O właśnie, niedobrze. Pomóż mi tym O F M czterdzieści, zraszuj go, proszę cię. Niepotrzebnie na siebie zwróciłem uwagę, no. Dobra, naprawiona gąsienica, można jechać, bo coś do mnie strzela z pleców. I nie wiem co. Już wiem co, ale no muszę się ukryć. Tylko nie rakieten automat, tylko nie to. Przeładuj mi to działo, proszę.
No nic, dobrze, kończymy z sześcioma killami, mogłoby być jeszcze lepiej, szkoda tego Raketenautomata, no cóż, nienawidzę tej maszyny. T dziesięć M, bardzo przyjemny czołg ciężki, gracie tym no tak dosyć niezwykle, no bo słuchajcie, na osiem trzy, no Rosjanie mają już dosyć takie mobilniejsze maszyny, bym powiedział. No bo macie przecież T pięćdziesiąt cztery, macie obiekcika dziewięćset sześć, dalej lecąc mamy szyłkę, no tak, takie no dosyć już jakby na osiem trzy, no dobra, line-upu nie zrobicie, na osiem siedem dziewięć zero prędzej. Natomiast dalej uważam, że T dziesięć to świetna maszyna i że warto się nad nią pochylić. A jeżeli macie pojazdy premium takie jak P T siedemdziesiąt sześć albo nie wiem, obiekt sto czterdzieści albo no tego I S A siedem, no to macie dosyć ciekawy line-up. Wiadomo, T dziesięć nie będzie pojazdem pierwszego wyboru, ale jest to bardzo przyjemny czołg ciężki, który może naprawdę ugodzić dosyć ładnie i jak mogliście zauważyć, na podstawowych pociskach daje radę na spokojnie. Tak więc czy warto? Oczywiście, że warto. To by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale na tym kanale. Słuchajcie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, to naprawdę bardzo mi pomaga. Tak więc, y, dobrego dnia, wieczora, smacznego, w zależności kiedy to oglądacie. Pa, pa!